Rak jelita grubego jest podstępnym nowotworem, gdyż we wczesnym etapie swojego rozwoju jest zupełnie bezobjawowy. Objawami, jakie mogą wystąpić w późniejszym jego etapie, to najczęściej jest krwawienie z dolnego odcinka przewodu pokarmowego i to dotyczy głównie zmian znajdujących się po lewej stronie jelita, czyli esica, odbytnica. Następnie mogą to być zmiany rytmu wypróżnień, czyli występujące na przemian biegunka z zaparciem. Również zmiany kształtu stolca, głównie tutaj występują stolce ołówkowate. Uczucie niepełnego wypróżnienia, bóle brzucha oraz niedokrwistość, która często jest manifestacją zmian po prawej stronie z kolei jelita, czyli zlokalizowanych w kątnicy lub we wstępnicy. Jeśli dołączają się do tego takie objawy jak spadek masy ciała o niewyjaśnionej przyczynie, czy też zmęczenie, osłabienie, to zwykle nowotwór już jest w stadium zaawansowanym. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby się badać. Najlepszym badaniem do wykrywania zmian przednowotworowych jelita grubego jest kolonoskopia. I najlepiej wykonać ją profilaktycznie, czyli wtedy, gdy nie ma żadnych objawów.